Chciałem uczcić pamięć Sebastiana Karpiniuka, osoby, która była mi szczególnie bliska, bo razem pracowaliśmy i przyjaźniliśmy się. To jest wielka strata, strata dziewięćdziesięciu sześciu wielkich patriotów. Dzisiaj czcimy ich pamięć. Dzisiaj jestem tutaj, żeby czcić pamięć Sebastiana Karpiniuka.
Panie marszałku, jak długo pan jeszcze uważa, że będą rozdzielone uroczystości ofiarom y, tragedii smoleńskiej? Osobno państwowe, osobno w wykonaniu PiSu.
Ja uważam, że przede wszystkim ta, te uroczystości powinny być z myślą o, o rodzinach, o tych, którzy stracili swoich bliskich pod Smoleńskiem. Oni są, dla nich są te uroczystości i czcimy ich pamięć ze względu na tę tragedię. Natomiast państwo e, powinno czuć się zobowiązane do tego, żeby te uroczystości pomóc zorganizować. Każde wprowadzanie polityki, czy różnic politycznych, czy różnic partyjnych do czczenia tej pamięci jest czymś niedobrym i złym. Mam nadzieję, że nie będzie dalej wprowadzone. I chciałbym, żeby każda uroczystość, każda rocznica była dla nas następną lekcją e, takiej pokory, otwartości, ale także e, tolerancji, zrozumienia własnego. Wtedy, po dwa lata temu, po tej tragedii, po katastrofie potrafiliśmy być razem, potrafiliśmy rozmawiać jednym językiem. Dzisiaj tego znowu nie ma, tego brak. I, i to jest smutne, ale to jest wielkie wyzwanie dla tych, którzy nie potrafią odnaleźć w tym, w tej tragedii czegoś wspólnego, czegoś, co jednoczy, tylko zawsze szukają tego, co dzieli.